Samobójstwo. W pierwszym odruchu chciałem powiedzieć najbardziej egoistyczna rzecz na świecie, ale y, myślę sobie, że trzeba y, trochę pokorniej. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś mógł popełnić samobójstwo, będąc całkowicie świadomym y, tego, co czyni. Raczej Podejrzewam, że mm, samobójstwo wynika z tak głębokiego bólu i cierpienia, że to całkowicie zaburza moją samoświadomość. I yy, chcę wierzyć, że jeżeli ktoś decyduje się na taki krok, w, nie wiem na ile można powiedzieć, wybiera, ale jak rozumiem, zmuszony jest podjąć taki krok. Hmm. To znajduje w sercu Boga usprawiedliwienie właśnie przez to, że przerosło go cierpienie. Dziękuję.